Zauważyłaś już pewnie, że nie ma momentu, w którym byłabyś trwale zadowolona ze swojego życia. Jeśli na co dzień żyjesz w ego i utożsamiasz się z tym ego, to twoja rzeczywistość wygląda w ten sposób, że jeżeli dostaniesz to, czego chcesz, cieszysz się przez dłuższy lub krótszy moment i w pewnym momencie następuje lęk o to, że to utracisz. Natomiast jeśli nie masz tego, czego chcesz, to tak naprawdę umysł, ego wybiega naprzód i czujesz presję, by to dostać. To jest taki prosty mechanizm dwubiegunowy ego, który pokazuje bardzo jasno i jak staniesz na moment nad tym, to zobaczysz, że żyjąc swoim własnym ego i utożsamiając się z nim, myśląc, że jesteś nim, nie ma żadnych rozwiązań. Czyli twoje ego kreuje problemy, dlatego że jeżeli ma to, czego chce, to boi się, że to straci lub za chwilę to utraci. A jeżeli nie ma tego, czego chce, to jęczy o to, żeby to dostać. W takim systemie nie ma spełnienia. W takim systemie jest wieczne poszukiwanie szczęścia, poszukiwanie radości, poszukiwanie czegoś trwałego w rzeczach, które ze swojej natury są nietrwałe. Dlatego, że gdziekolwiek by dzisiaj nie była, jeżeli oprzesz swoją, swoją radość na rzeczach zewnętrznych, to te rzeczy zewnętrzne, łącznie z ciałem człowieka, są po prostu nietrwałe. I teraz, <laughs> jeżeli zdasz sobie sprawę z tego, że poszukiwanie trwałości nie może być na zewnątrz, że szukasz na zewnątrz czegoś, czego tam po prostu nie ma, to zaczniesz być może kierować się do wewnątrz. Być może jesteś kobietą lub mężczyzną, który śmiało idzie po swoje cele, który wiele celów zrealizował, który zna doskonale swoje kierunki. I zadaj sobie dzisiaj pytanie, w jakim celu, po co chcę dojść do jakiegoś konkretnego stanu lub osiągnąć coś konkretnego. Co tam ma być takiego, że bardzo silnie do tego dążę. I bardzo często dochodzimy do tego, że te nasze cele, te nasze marzenia są tylko próbą poszukiwania chwilowej satysfakcji lub stałej satysfakcji, której nigdy w tych miejscach nie znajdziemy. Jeżeli spełniłaś już wiele marzeń, jeżeli doszłaś do wielu celów, to możesz zobaczyć ten mechanizm. Możesz zobaczyć to, ile marzeń miałaś w życiu, ile marzeń spełniłaś i zobaczyć bardzo jasno i klarownie, że w spełnieniu tych marzeń twoja satysfakcja była tylko chwilowa, że była tylko momentalna, że w momencie, kiedy zorientowałaś się, że już tam jesteś, nie poczułaś tego, o czym być może myślałaś, że poczujesz. A jeśli poczułaś, to było to tylko i wyłącznie chwilowa emocja. Ona przestała trwać, że na to miejsce natychmiast pojawiło się albo nowe pragnienie, albo lęk przed tym, że to stracisz. I nie ma znaczenia, czy chodzi tutaj o pieniądze, czy o sławę, czy o jakąkolwiek inną rzecz, łącznie z relacją partnerską. Czyli bardzo chciałam z kimś być, teraz z kimś jestem, ale boję się, że to utracę. Albo wyobrażałam sobie, że to będzie tak wyglądać, a wygląda zupełnie inaczej. I ciągle to uczucie szczęścia, którego my poszukujemy w życiu, jest chwilowe, ulotne i jest oparte na bardzo słabym fundamencie, ponieważ fundament ego jest bardzo słaby, a tak naprawdę dynamika tego <laughs> ego jest zawsze taka sama. W ego nie ma rozwiązań. Nie ma rozwiązań trwałych, dlatego że ego oparte jest tylko i wyłącznie na dwubiegunowości. Czyli w momencie, kiedy dojdziesz do jakiegoś celu, albo będziesz musiała go utrzymać, ten sukces utrzymać, a w momencie, kiedy ten sukces już nie będzie do utrzymania, to oczywiście poczujesz się źle, czyli paradoksalnie to, gdzie doszłaś, nie dało ci trwałej satysfakcji.
gdzie za tym jest ta trwała satysfakcja, ta trwała a, cisza, jest poza ego, jest w przestrzeni siebie. Natomiast tam możesz dojść tylko i wyłącznie w momencie, kiedy zobaczysz, że nie jesteś ego. Zobaczysz, jak ego działa, zobaczysz, że w ego nie ma spełnienia i zaczniesz odczuwać naturalny pociąg do tego, by zasmakować tej trwałości, tego spokoju, tej harmonii. Ty wiesz podświadomie, że takie miejsce istnieje. Ty czujesz, ponieważ to miejsce jest częścią ciebie, więc musi cię wołać. Dlatego tak często wchodzimy na ścieżki duchowe, medytacji i wszystkie inne związane z rozwojem osobistym. Dlatego, że to miejsce cały czas nas woła. My gdzieś mamy świadomość w sobie, że jest takie miejsce. Że jest miejsce, które jest e, niezmienne, które jest e, trwałe, które nie jest dwubiegunowe. E, I tym miejscem jest e, Twoja obecność. Jeśli chcesz tam dojść, to bardzo serdecznie polecam Ci ścieżkę akceptacji wszystkiego, co na Twojej drodze się pojawia. Jeśli potrzebujesz w tym zakresie wsparcia, zapraszam Cię do programu Rozwijam Skrzydła, w którym asystuję, zadając pytania i otwierając Cię na możliwość akceptacji. Pracujemy procesowo z tym, co się w danym momencie w Twoim życiu pojawia. I wtedy masz szansę, jedną z tysiąca możliwości zobaczenia <laughs> dramatu ego, zobaczenia tego filmu, poczucia, doświadczenia tego, że umysł sam w sobie kreuje i problemy, i rozwiązania, i problemy, i rozwiązania. Czyli kreuje problem, idzie w stronę rozwiązania, rozwiązuje problem, idzie w stronę kolejnej kreacji. I <laughs> to jest absolutnie życie, które nie tylko nie jest spokojne, ale też jest bardzo chaotyczne.
Dlatego, że jesteś poddana, utożsamiona z czymś, co jest dwubiegunowe. Czyli od radości prowadzi cię do płaczu, od płaczu do radości. Ja zachęcam cię do poszukiwania miejsca w tobie, które jest niezmienne, które jest obecne, które jest ciche i z którego już doświadczasz życia i akceptacji tego, co jest.